Dzisiaj jedziemy do Biłgoraja przetestować podobno najlepsze zapiekanki w Polsce. Zobaczymy, ocenimy. No i zobaczycie pod koniec odcinka, czy smakowały, czy były dobre. Nara. Mamy właśnie zapiekankę, tak to wygląda. Ogólnie tutaj w Biłgoraju te zapiekanki robią na pół, no nie? Dobra, muszę wgryźć, bo zaraz będzie zimna. Musiałem czekać, bo jeszcze sobie jedno zamówiłem, bo ja już tu byłem, ale teraz robię wam test dla was, nie? Jest naprawdę pyszna. No, naprawdę. No. No, najlepsza zapiekanka w Polsce, jaką jadłem ja. Nie wiem jak ten, ale naprawdę jest pyszna. W środku ten ser, idealnie tego sera, pieczarki, no mało jest, ale jest dobra. Ketchup też tak nie za dużo, nic, nie za mało, nie za dużo. I po prostu niebo w gębie. Naprawdę. No nie ma nic lepszego do powiedzenia. Jest naprawdę pyszna ta zapiekanka. Nie wiem, ale wiem, że jest bardzo pyszna. No, naprawdę polecam przyjechać, nawet jak jesteście blisko i nigdy tu nie byliście, to Warto przyjechać, naprawdę warto. Zapiekanka 10 zł. Naprawdę tanio, jak na taką zapiekankę. No i naprawdę tanio i bardzo pyszna. No, nie umiem co innego powiedzieć. A już naprawdę, naprawdę pyszna zapiekanka. Chrupiąca, ale przy okazji mięciutka ta bułeczka jest. No i nie wiem, ale wiem tyle, że jest bardzo pyszna i polecam przyjechać. Ja tutaj idę jeść. Sorry, że taki krótki filmik trochę, ale może jeszcze coś dogram. No zobaczę, no bo nie chcę, żeby ten film też był krótki, ale zapiekanka naprawdę dobra. Polecam przyjechać. Nic za mało, nic za dużo, taka idealna. Naprawdę dobrze. Nara. Ogólnie podsumowując tą zapiekankę, no, pyszna, naprawdę pyszna. Kolejka duża, ale bardzo szybko idzie. Tania zapiekanka. Polecam każdemu, żeby przyjechać tą zapiekankę, spróbować. Wiadomo, że każdemu będzie inaczej to smakować, że nie każdemu dogodzi z tą zapiekanką, bo każdy będzie tutaj narzekał na to, na to, na to, ale dla mnie akurat była wyśmienita ta zapiekanka. No i polecam bardzo przyjechać, jak ja. No. Subskrybujcie kanał, dawajcie łapki w górę i widzimy się w kolejnym filmie w sobotę o 16.